Mówią tobie, że aby wygrać w grze społecznej, musisz być widoczny, głośny i charyzmatyczny. To jedno z najbardziej strategicznych kłamstw, jakie kiedykolwiek wpuszczono do obiegu. Prawda jest taka, że w świecie psychologicznych drapieżników największą siłą nie jest bycie fortecą, ale bycie cieniem, którego forteca nawet nie dostrzega. I ty doskonale znasz to uczucie bezsilności, prawda? Ten moment, gdy twoja energia jest wysysana przez emocjonalnego wampira, a każda twoja reakcja staje się amunicją w jego rękach. To nie przypadek. To precyzyjnie skalibrowany mechanizm. A dziś zdemaskujemy jego antidotum – doktrynę szarego kontaktu. Większość ludzi spędzi życie biegając po scenie w jaskrawych kostiumach, żebrząc o oklaski i uwagę. Ich świat to teatr iluzji. Ale ty jesteś tutaj, bo czujesz, że prawdziwa władza nie leży w świetle reflektorów, ale w umiejętności ich wyłączania. Jesteś tutaj, bo rozumiesz, że czasem, aby przetrwać, trzeba stać się niewidzialnym. Zanim pójdziemy dalej, musisz przyswoić jedną fundamentalną zasadę. Wiedza, którą za chwilę otrzymasz, to nie jest tarcza. To jest kamuflaż. Użyta niewłaściwie, wobec ludzi, którzy zasługują na twoją energię, zamieni ciebie w pustą skorupę. Naszym celem nie jest unikanie życia, ale unikanie pasożytów. Pamiętaj, prawdziwa siła nie leży w byciu niewzruszonym jak skała, ale w byciu niezauważalnym jak kamień pośród tysiąca innych. Jesteś gotów, by zniknąć z radaru tych, którzy chcą cię zniszczyć? Zaczynamy. Dziś przeprowadzimy sekcję techniki psychologicznej niewidzialności, którą nazwiemy protokołem szarej skały. To nie jest bierna agresja. To jest aktywna, strategiczna nuda. Jej celem jest pozbawienie drapieżnika jego głównego źródła pożywienia, twojej reakcji emocjonalnej. Działasz jak psychologiczna czarna dziura, która zamiast odbijać światło, po prostu je pochłania, nie oddając nic w zamian. W teatrze codzienności zobaczysz tę taktykę w jej najbardziej prymitywnej formie. To twój współpracownik, który na próby wciągnięcia go w biurową dramę odpowiada monotonnym mhm, rozumiem, okej. To członek rodziny, który podczas toksycznego monologu wujka przy świątecznym stole patrzy na niego bez wyrazu i odpowiada na pytania jednym, pozbawionym energii słowem. Wygląda to na słabość, na rezygnację. I dokładnie o to chodzi. Iluzja jest częścią broni. Oni myślą, że on jest nudny, pasywny, pozbawiony charakteru. A prawda jest taka, że on prowadzi zaawansowaną operację psychologiczną. Nie angażuje się w bitwę, której nie można wygrać. Zamiast tego głodzi przeciwnika. Odcina mu dopływ tlenu, którym jest drama, konflikt. Twoja złość, twój smutek, twoja frustracja. Staje się tak nieinteresujący jak szary kamień na drodze. A kto traci czas i energię, żeby kopać kamień? Myślisz, że to tylko prosta technika unikania konfliktów?
Ta sama fundamentalna zasada odcięcia stymulacji była wykorzystywana w najbardziej ekstremalnych warunkach. Pomyśl o jeńcach wojennych szkolonych, by na najbardziej brutalne przesłuchania odpowiadać w sposób mechaniczny, pozbawiony emocji. Celem nie było przekonanie wroga, celem było stanie się dla niego bezużytecznym, informacyjnym i emocjonalnym pustkowiem. Przesłuchujący tracił zapał, bo jego narzędzia – strach, ból, manipulacja – trafiały w próżnię. Prawdziwa mroczna alchemia tej techniki polega na zrozumieniu, że psychopaci, narcyzi i manipulatorzy są uzależnieni. To narkomani, a ich narkotykiem jest twoja reakcja. Każdy wybuch gniewu, każda łza bezsilności, każda próba obrony to dla nich dawka, która potwierdza ich władzę i kontrolę. Protokół Szarej Skały to program odwykowy, który aplikujesz nie sobie, a im, bez ich wiedzy i zgody. Gdy rozpoznasz, że jesteś celem ataku energetycznego wampira, twoja misja staje się krystalicznie czysta. Stań się najnudniejszą osobą w pomieszczeniu. To jest twoja kontrstrategia. Nazwijmy ją manewrem nudnego księgowego. Nie ignoruj ich. Ignorancja to też reakcja. To sygnał, że ich słowa cię dotknęły. Zamiast tego odpowiadaj. Ale odpowiadaj informacjami, a nie emocjami. Zadają ci naładowane emocjonalnie pytanie. Jak śmiałeś to zrobić? Twoja odpowiedź nie brzmi, to nie moja wina, ani daj mi spokój. Twoja odpowiedź, wypowiedziana spokojnym, monotonnym tonem brzmi, wykonałem zadanie zgodnie z procedurą. Koniec. Kropka. Żadnych wyjaśnień. Żadnej obrony. Rzucają w ciebie oskarżeniami? Nie zaprzeczaj. Po prostu spójrz na nich i powiedz beznamiętnie, przyjąłem do wiadomości. Te słowa to psychologiczny firewall. Nie dajesz im nic, z czym mogliby pracować. Ich umysł nastawiony na walkę trafia na gładką, śliską ścianę, po której nie da się wspiąć. Prowokują cię, byś się tłumaczył? Dlaczego zawsze to robisz? Odpowiedz pytaniem, które jest czystą logistyką. Czy chcesz, żebym opisał chronologię zdarzeń? To rozbraja ich ładunek emocjonalny i zmusza do operowania na twoim, pozbawionym energii, terytorium. Oni chcą grać w szachy. Ty przewracasz szachownicę i proponujesz grę w bierki, używając tylko jednego patyczka. To tak nudne, tak frustrujące, że po kilku próbach ich system nerwowy sam zdecyduje, że interakcja z tobą jest stratą zasobów. Znajdą sobie inną, bardziej reaktywną ofiarę. Przeanalizujmy teraz drugą zakazaną taktykę mrocznego empaty, która często jest fundamentem dla potrzeby użycia szarego kontaktu. Nazwiemy ją lustrzanym głodem.
To zaawansowana technika manipulacji, w której drapieżnik nie atakuje ciebie bezpośrednio. On staje się idealnym lustrem twoich najgłębszych, niezaspokojonych potrzeb. W teatrze dla mas wygląda to jak najpiękniejsza historia miłosna lub przyjaźń od pierwszego wejrzenia. Ktoś nagle pojawia się w twoim życiu i jest idealny. Słucha jak nikt inny. Rozumie twoje rany. Kończy twoje zdania. Czujesz, że wreszcie znalazłeś bratnią duszę. To nie jest przypadek. To jest faza rekonesansu. Mroczny empata skanuje cię w poszukiwaniu emocjonalnych pustek, a następnie tworzy personę, która jest idealnym wypełnieniem tych braków. Czujesz się niedoceniony? On będzie twoim największym fanem. Czujesz się niezrozumiany? On będzie jedynym, który naprawdę cię rozumie. To nie jest empatia. To jest mimikra. On nie czuje tego, co ty. On odgrywa rolę, której podświadomie pożądasz. Daje ci dawkę emocjonalnego narkotyku, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. A mroczna prawda? To wszystko jest inwestycją. To tak, jakby rolnik starannie nawadniał i nawoził pole, zanim je zetnie. Faza lustrzanego głodu ma na celu całkowite uzależnienie cię od tego fałszywego obrazu. Gdy już będziesz w pełni odurzony tą iluzją, zacznie się prawdziwa gra. Powolne wycofywanie narkotyku i obserwowanie, jak robisz wszystko, by go odzyskać. To jest fundament kontroli. Kontrstrategia wobec lustrzanego głodu jest brutalnie prosta, ale wymaga żelaznej dyscypliny. Nazwijmy ją protokołem weryfikacji. Kiedy coś wydaje się zbyt piękne, by było prawdziwe, prawdopodobnie takie jest. Zamiast upajać się emocjami, zacznij zbierać dane. Sprawdzaj spójność. Obserwuj, jak ta osoba traktuje innych, zwłaszcza tych, od których niczego nie chce. Czy jej opowieści z przeszłości pasują do siebie? Czy jej czyny pokrywają się ze słowami? Spowolnij. Drapieżniki nienawidzą powolnego tempa, bo daje ono ofierze czas na myślenie. Ostatnia taktyka na dziś to emocjonalne przemytnictwo. Drapieżnik przemyca swoje negatywne emocje i odpowiedzialność na ciebie, robiąc to tak subtelnie, że zaczynasz wierzyć, że są twoje. Używa zwrotów takich jak „nie chciałbym, żebyś poczuł się przeze mnie zły, ale…” co jest precyzyjnym zasianiem w tobie złości. Albo „chyba jesteś dziś przewrażliwiony”, co jest próbą zrzucenia na ciebie winy za twoją naturalną reakcję na ich toksyczność. To jest psychologiczna dywersja. Zamiast skonfrontować się z własnym gniewem, wstydem czy zazdrością, oni pakują te emocje i podrzucają je tobie. Ty nagle czujesz się winny, niespokojny, nieadekwatny, nie wiedząc nawet dlaczego.
To dlatego, że nosisz cudzy emocjonalny bagaż, który został ci podrzucony bez twojej wiedzy. Ostateczna kontrstrategia to deklaracja granic. Kiedy ktoś próbuje przemycić na ciebie swoje emocje, nie przyjmujesz ich, nie bronisz się, stawiasz werbalną granicę. Kiedy słyszysz, chyba jesteś przewrażliwiony, twoja odpowiedź nie brzmi nie jestem. Twoja odpowiedź brzmi opisuję swoją reakcję na twoje zachowanie. To są dwie różne rzeczy. A kiedy mówią, sprawiasz, że czuję się źle, odpowiadasz, ja jestem odpowiedzialny za swoje czyny. Ty jesteś odpowiedzialny za swoje uczucia. To jest akt ostatecznego oddzielenia. Odbijasz ich ładunek z powrotem do nadawcy. Przeanalizowaliśmy dziś protokół Szarej Skały, lustrzany głód i emocjonalne przemytnictwo. Daliśmy im nazwy. Zrozumieliśmy ich mechanikę. A co najważniejsze, stworzyliśmy tarczę. Manewr nudnego księgowego, protokół weryfikacji i deklarację granic. To nie są już losowe, bolesne zdarzenia. To są nazwane, zrozumiane manewry na polu bitwy. Przestałeś być biernym odbiorcą ciosów. Stałeś się analitykiem, strategiem. Zrozumiałeś fundamentalną prawdę. Większość ludzkich interakcji nie jest chaosem. Jest grą. Grą z zasadami, których większość ludzi nie zna. Od dzisiaj nie jesteś już tylko częścią tej gry. Jesteś jej obserwatorem. Widzisz wektory sił, ukryte intencje, subtelne pchnięcia i pociągnięcia. Nie możesz już odzobaczyć tej architektury. To brzemię. Ale to jest brzemię, które daje prawdziwą, niebezpieczną wolność. Nie jesteś już liściem na wietrze. Znasz zasady. A ten, kto zna zasady, może w końcu zacząć pisać własne. Ta wiedza to fundament. Wymaga praktyki i odwagi, by ją zastosować. Dlatego rzucam tobie wyzwanie. Nie proszę o komentarz. Proszę o zimną analizę. Napisz na dole, który z trzech opisanych manewrów, szarej skały, lustrzanego głodu czy emocjonalnego przemytnictwa rozpoznałeś najboleśniej we własnym życiu. Bez historii. Tylko nazwa kodu. Pokażmy sobie nawzajem, że nie jesteśmy w tym sami. Bo to, co przeszliśmy, było tylko wstępem. Prawdziwa próba nadejdzie w następnej analizie, gdy zmierzymy się z tematem Architektura zdrady – 7 sygnałów, które ignorujesz. A to jest wiedza, która testuje granice zaufania. Pokaż mi, że jesteś gotowy.